Zacznijmy od wyznaczenia długości promienia drugiego okręgu. Wiemy, że ten promień jest o 20% krótszy od promienia numer 1, czyli promień numer 2 stanowi 80% promienia numer 1. Tak? Promień numer 1 to jest 100%. Jeśli od tego odejmę 20%, to otrzymam 80%. O, w ten sposób to policzyłem. Teraz procent zamieniamy na liczbę. Procent oznacza podziel daną liczbę przez 100, więc jeśli 80 podzielić przez 100, to otrzymasz 0,8. Następnie to równanie podzielmy obustronnie przez R1. Wtedy R2 do R1 to się równa 0,8. 0,8 to inaczej 80, po skróceniu to będą 4 piąte. I to jest skala podobieństwa tych dwóch okręgów. Czyli zapiszemy, że K to się równa 4 piąte. Za chwilkę w odcinku bonusowym pokażę, jak rozwiązać przykład B.